Spotkaliśmy się dzisiaj w łódzkim akwaparku Fala. Dzięki współpracy z tym obiektem możemy organizować tutaj dla zawodników z całej Polski zawody modeli zdalnie sterowanych. Zawody są to eliminacje Mistrzostw Polski H P I Street Racing. Jest to w tej chwili już trzecia eliminacja. Ścigamy się na tej imprezie modelami wyścigowymi z napędem elektrycznym. Modele są w skali jeden do dziesięciu, czyli możliwie wiernie odwzorowują prawdziwe samochody właśnie w skali dziesięciokrotnie mniejszej. Mamy dwie klasy. Klasa Open, która jest klasą dedykowaną dla zawodników posiadających swoje modele. Klasa Standard, w której każdy z chętnych, którzy nawet wcześniej nie startowali w tej imprezie, może od nas dostać taka osoba model testowy i, i, i ścigać się razem z nami właśnie w klasie Standard. E, najczęstszym takim teamem jest team rodzinny, gdzie ojciec z synem startuje. E, rodzice bardzo często interesujący się motoryzacją starają się w jakiś sposób tą pasję na swoich synów przelać. Natomiast modelarstwo samochodowe dzięki swojemu zaawansowaniu i bardzo wiernemu odwzorowaniu zarówno samych samochodów, ich wizerunku, jak i walorów technicznych, e, pozwalają zdobywać młodzieży dużą wiedzę na temat tak naprawdę prawdziwej motoryzacji. E, w samochodach występują mechanizmy różnicowe, napęd na cztery koła. Elektronika w tej chwili jest bardzo zaawansowana. Modele na prostej mogą osiągać <clears throat> dość duże prędkości, rzędu kilkudziesięciu kilometrów na godzinę. Tutaj może tego nie widać, dlatego że tory są nie tak duże, żeby rozwijać pełne prędkości, ale są za to bardzo, bardzo techniczne. Jedynym takim technicznym wymogiem również jest stosowanie odpowiednich opon, opon do driftu, które mają bardzo słabą przyczepność, co e, uczy uczestników e, jazdy w takim kontrolowanym poślizgu. Nie jest to dokładnie drift, nie jest to dokładnie rally czy W R C, ale e, wszyscy ci pasjonaci właśnie tych klas e, biorą tutaj udział i każdy znajduje swoje miejsce i dużo, dużo satysfakcji z tych wyścigów.